English Lesson. Lekcja angielskiego.
Bathroom. Łazienka. Medicine cabinet. Szafka na lekarstwa. Bath. Wanna. Shower. Prysznic. Wash basin. Umywalka. Toilet. Toaleta. Lavatory seat. Sedes. Soap dish. Mydelniczka. Soap. Mydło. Hand wash. Mydło w płynie. Towel. Ręcznik. Hand towel. Ręcznik do rąk. Bath towel. Ręcznik kąpielowy. Bath mat. Mata łazienkowa. Mirror. Lustro. Hair dryer. Suszarka do włosów. Razor. Maszynka do golenia, golarka. Sponge. Gąbka. Toothbrush. Szczoteczka do zębów. Toothpaste. Pasta do zębów. Toilet paper. Papier toaletowy. Comb. Grzebień. Hairbrush. Szczotka do włosów. Nail brush. Szczoteczka do rąk i paznokci. Shampoo. Szampon.
Shower gel. Żel pod prysznic. Body wash. Płyn do mycia ciała. Shaving brush. Pędzel do golenia. Shaving cream. Krem do golenia. Aftershave. Płyn po goleniu. Laundry basket, laundry bin. Kosz na brudną bieliznę. Tap. Kran. Bathroom tiles. Kafelki. Cream. Krem. Hand cream. Krem do rąk. Face cream. Krem do twarzy. Foot cream. Krem do stóp. Body lotion. Balsam do ciała. Toiletries. Przybory toaletowe. Makeup set. Przybory do makijażu. Bathroom cabinet, bathroom cupboard. Szafka łazienkowa. Bathroom scales. Waga łazienkowa. Towel rail. Wieszak na ręczniki.
Subscribe, like and share. Subskrybuj, polub i podziel się. Dzięki. Thanks.